Myśmy musieli przerwać, jeżeli chodzi o mnie, zdjęcia do filmu Inni Ludzie według Masłowskiej i wracamy na plan dopiero w listopadzie, więc u, u mnie ten czas ten, tej pandemii był raczej czasem tworzenia koncepcji tej sceny i jakby składania projektów, że tak powiem, w całość. I, i, i akurat to się może dobrze tak wydarzyło, że, że, że te miesiące pozwoliły, ponieważ nie miałam innych zajęć, tylko właściwie swoją firmę Film Factory i, i fundację, no to ten czas był, żeby, żeby ta scena mogła się ukonstytuować, żebyśmy mogli dzisiaj Państwu pokazać fragmenty tego, co, czego się dopracowaliśmy. Artyści zostali pozostawieni samym sobie yy, właściwie na całym świecie. Chyba w Wielkiej Brytanii tylko, mówił mi Michael Gieleta, że tam oni yy, rzeczywiście dostają jakieś ogromne pieniądze, yy, ogromne jak na, na dziś, yy, że mogą w ogóle przetrwać przez ten czas, tylko że tam wszystko będzie zamknięte aż do początku przyszłego roku. Wie pani, no bardzo chętnie przyjęlibyśmy pomoc, jeśli ktoś by nam ją ofiarował.
A u nas nadal nie wiadomo też, jak długo to wszystko potrwa.
Pani, w ogóle nie miałam czasu, żeby się tym zajmować, ale z jednej strony my już zaczniemy y, grać spektakle, więc ci młodzi ludzie zaczną też zarabiać, nie tylko młodzi, no wszyscy, cały z-, jeżeli Państwo tylko widzowie dopiszą, jeśli to jest dla mnie pomoc realna, że widz przyjdzie, kupi bilet i przyjdzie do teatru, to jest jedyna moim zdaniem realna pomoc, y, jaką możemy otrzymać od, y, od ludzi po prostu.